Witam Państwa, jesteśmy w hotelu Riu Mexico Palace. W hotelu tym znajduje się 5 restauracji à la carte i dzisiaj jesteśmy w jednej z nich. Jest to restauracja japońska, restauracja o nazwie Myiagi. Jesteśmy tutaj pierwszy raz w tej restauracji i robimy zamówienie. Warto dodać, że w chwili obecnej nie trzeba robić żadnych rezerwacji na restaurację à la carte w hotelu, tylko po prostu przychodzimy i zostajemy po sprawdzeniu oczywiście naszej temperatury i czyszczeniu rąk, zostajemy wpuszczeni do środka. Także zapraszam wszystkich do restauracji japońskiej Myiagi. Mamy już pierwsze danie podane. Tutaj mamy warzywa i krewetki w papierze ryżowym. Tutaj mamy łososia, a tutaj mamy ramen z kaczki. To jest taka zupa. Mamy już drugie danie. <clears throat> Mamy stek z tuńczyka, mamy łososia ze szparagami oraz wołowinę z warzywami. Mamy już podany deser. Mamy ciasto z matchą i lody mango. Tutaj mamy to samo, a tutaj mamy ciasto waniliowo-kokosowe.